Także tutaj to myślę, że też polecam tak naprawdę z serca.
Super, super, naprawdę takie Dołącza do nas
Musicie trochę rozbiegnąć. Wskakujecie kurwa na niego, hop. Trzymacie go, gilotynie.
Wiesz co, musisz wyrzucić tego pana, wyrzucić, dobrze?
Tyłem do jego głowy teraz, hop.
Madzia, wyrzuć tego pana.
Czekajcie, bo problemy są. Śliskie ma spodnie. O.
Możesz usunąć?
Walicie.
<laughs> Ja pierdolę. Ja pierdolę, co on zrobił. Zebździł się, nie no.
Bona na łeb. Zeskakujecie.
<laughs> Ale patrzcie, roześmiały się.
Żeby ta mandarynka mogła powstać, potrzebne było bardzo wiele bardzo subtelnych elementów, które spowodowały, że ta mandarynka istnieje. Jakie to były elementy?
Wszystko to mówię bez czapki. Nie czaj stylu, to zamilcz.
To dla moich braci! Jest pan fajny.
Powiedz dlaczego tak jest!
Przepraszamy Państwa, musimy tutaj pana Mariusza troszeczkę wyciszyć, bo się pokazuje i śpiewa.
Człowiek pizza.
Chwilę musimy to wytrzymać.
Złotych. I teraz, proszę Państwa, to jest o tyle ważne, że
<laughs> Chłop tam jako kosmita siedzi.
rejestrując się w którymś z tych pakietów.
Patrzcie widzowie, patrzcie widzowie, patrzcie widzowie. Jest k***a talerz? Nie ma talerza do
Hop. To nie ja, to nie była moja prezentacja.
<laughs> To nie była moja prezentacja.
Bonus dla sponsora.
Nie mieliście takiej sytuacji, w której w taki sposób się poczuliście? Zastanówcie się nad tym. Widzę, że ktoś doszedł, więc będę mówiła też. Cześć Czarek, witam Cię serdecznie.
Kolego, weź ogarnij dupę, bo naprawdę już zaczyna się
O, może jednak nie. I dlatego właśnie proszę osoby, no właśnie, to są problemy z internetem, więc jeżeli...
Dodać sobie puszystości, to oczywiście ją zmywam i wtedy mam po prostu push-up.
Kulon, kulon.
<laughs> Nie wierzę. A ta zadowolona.
Na Commodore i na innych starych komputerach. I to była taka gierka. I tak samo jest w naszym ciele, że ciało po prostu w pewnym czasie...
No serio, po 30 jest naprawdę totalnie zajebiście. Dłuższy o centymetr się zrobił, seryjnie ci mówię, wstaję rano i to nie moje! To jest moja? A Aga od razu wchodzi, ty, ten kebab robi wrażenie, kurwa. Poważnie.
Dominik, weź.
No.
No jesteś bez kamerki.
No ale właśnie, przynajmniej nie miga.
No.
Słychać cię dobrze.
Okej.
Trzeba ją osłodzić. Aga tak.
Kolega Dawid proszony o wyciszenie otoczenia.
Ale to chyba jest atak.
No właśnie.
To jest atak.
Też tak wygląda.
To nie jest kolega Dawid, on nie istnieje.
A pan młody gapa, a pan młody gapa.
Wyrzuć pana Dawida.
I idź swoją drogą. Oczywiście nikogo
O! Jaka ładna pani, to też jest chyba jakiś film puszczony, nie?
Nie usuwamy.
Tak, to jest film puszczony też.
I nikogo nie wyrzucamy. Naprawdę jesteśmy bardzo otwarci na współpracę z każdym, ale to musi być na zasadach win to win. To musi być praktyka.
Ziomuś.
No niezłą masz p***ę.
A widać mnie?
Miałeś nie pić, odłóż to.
Nie piję już, ale zobacz jaką
No i jednak.
Zobacz, jest tak mało. Ostatni.
Dobra, udało mi się. Udało mi się.
Ale weź go od razu wyrzuć, bo to będzie zaraz to samo.
Dobra. Matka, aż się wystraszyłam. To nie do cięcia krzesła będzie. A jednak. Słuchajcie, w takim razie zaczynamy powoli.
Natomiast po użyciu OnGuardu bardzo szybko jej to zapalenie. Nie wiem u kogo to, ale fajnie jakby się wyciszyć.
No bez
Dawid Rzeźnik. Okej.
W kieszeni gotówka.
Ja myślę, że trzeba usunąć pana Dawida.
Cieszę się bardzo, że tak wielu z Was wykazuje się taką wytrwałością. Cześć Piotrze.
Idziemy?
Cudownie, cudownie, cudownie.
Uważaj na te zęby, proszę cię.
Część tej sesji, podobnie jak było to robione wczoraj, będzie udostępniana na grupie, na naszej grupie szkoleniowej. I dzisiaj mam dla Ciebie naprawdę wiele. Jeśli dobrze wykorzystasz tę sesję, może być ona dla Ciebie warta co najmniej 10 tysięcy złotych, jeśli nie więcej. Skup się i przyjmij to, co dla Ciebie przygotowałam.
Przepływu gotówki, a pierwszą książkę, którą napisał, nazywa się Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Dzisiaj on do dzisiaj popełnił tych książek,
To wszyscy mówią o tej książce w ogóle.
nie wiem, kilkanaście już. Dwie napisał. Dwie napisał. O, super, naprawdę. Ty jesteś, Michał, ty jesteś gość. Jesteś gość, tak?
Yes, baby!
Zaraz się tutaj.
Yes!
Michała musimy.
Robert Lewandowski!